Halo, halo. Witamy Was bardzo serdecznie z serwera ExtremeTech. Z tej strony Sokers i Pulsar. Sokers, powiesz coś? Sokers awczy.
Wypadek, wypadek.
Jesteś Sokers?
I teraz na boki szło.
Ty przywitaj się, bo ja już nagrywam. Sokers nie chce się przywitać. Zobaczcie, kto tam idzie. Ale będzie epic battle. Aj, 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 aj.
Weź. Jesteś już na serwie? Jesteś. Weź tam miejsce, wybuduj już to.
Może byś się przywitał, bo ja zacząłem odcinek. Dobra, robimy tutaj chwilę pauzy.
Gdzie to będziemy stawiać?
Dzisiaj na odcinku będziemy tak, walczyć.
Pulsar.
Sokers chyba mnie nie słyszy.
Pulsarze.
Sokers chyba mnie nie słyszy. Nie wiem dlaczego.
Microphone muted. Microphone activated.
Słyszysz mnie? Halo. Halo. Halo, halo, halo.
Pulsar.
Sokers żyga. Chyba mu się źle zrobiło. Dobra, będziemy dzisiaj robić tak.
Jesteś?
Crafting automatyczny z AE i prawdopodobnie to będzie wszystko. Sokers chyba mnie nie słyszy. Dobra, Sokers, przywitaj się teraz, bo nie miałeś szansy, bo ja oczywiście musiałem zrobić faila i nie nacisnąć guzika, więc Sokers nawet nie słyszał, co mówiłem.
Siema. Siemanko.
Także Sokers, przywitasz się?
Siemanko.
No, to jest Sokers i jego wiesz. Ale będziecie słyszeć, jak on był zagubiony taki. Mówił, jesteś, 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 jesteś. A ja, Sokers, mów, mów, przyjacielu, mów. Dobra, Sokers już kopie miejsce na nasz automatyczny crafting. Tutaj w systemie mamy już Assembly Containment Wall, czyli tą jakby ramkę do budowania tego craftingu. Będziemy chcieli zrobić crafting najmniejszy, który się da, czyli 3 na 3 na 4 wysoki.
Nie wiem.
Więc będziemy craftować jeszcze te rzeczy i zobaczymy się przy składaniu. Dobra, Sokers już składa ramkę. Nie wiem, czy nie będzie miał za mało ich, bo coś koło 30, nie wiem, 32 potrzeba? Cholipka wie, albo 30, nie wiem. Zaraz zobaczymy.
No, więcej.
Sokers tam sobie przygotował, dlatego... No, tak to kładziemy i między to potrzebujemy heatventów. Heatventów, a w środku potrzebujemy crafting CPU i pattern provider.
Wyższe czy tak? Wyżej jeszcze?
Nie, no 3 na 3 na 4, nie, dobrze jest. Dobrze jest. No i ramkę masz gotową.
Bierę. Kabel.
Trochę graczy jest na serwerze. Ja wam pokażę to, co robiłem wczoraj. I troszkę przerobiłem to na... Żeby nam pokazywało co i jak. Tutaj możemy wejść do środka i zobaczyć, jak to funkcjonuje. Tu są Deep Storage Bus, Deep Storage Unit, które zajmują się przechowaniem dużych ilości właśnie tych zasobów. Za pomocą Ender Chesta przesyłamy je do tych skrzynek, nazwijmy to. Co mówiłeś, Sokers, że już skończyłeś?
No jeszcze.
Że fajnie to działa. Sokers jeszcze mi dał, co wam mówiłem, że on tutaj wymiotuje, bo się źle czuje, co mi tam rzucał. To dał mi jeszcze tych Essence Berry Bush 17 znalazł. Czyli tą farmę z 4 przerobimy na 17, czy na 21, tak? Nie, 20. No, nieważne, 21. Bo no, coś koło tego. Nie śmiejcie się tam. Nie ma co się śmiać. Także będziemy mieli bardziej oficjalną i lepszą od Doxa tą farmę, bo będziemy mieli więcej wszystkiego. Także Sokers już tutaj pewnie kończy. Co tu wkładasz do środka? Heatventy już też miałeś? Aha, to już...
No jeszcze
No to jeszcze jeden potrzebujesz. O, crafting gotowy. Ile dałeś CPU do środka?
No 1 na 1.
Aha, 1 na 1, czyli pattern provider mamy 1 i crafting CPU. W zasadzie tutaj crafting CPU nie jest aż tak wymagany, więc będziemy mogli ten crafting CPU zamienić na pattern provider później, jak będziemy potrzebowali więcej tych przepisów. No, ale
Mogę od razu go wsadzić.
stoi już nasza struktura jakby.
Ty, a ona nawet nie musi być podłączana, bo ona tam kablami z dołu jest widoczna, nie?
No. Tak.
Także musimy jeden blok tylko jeszcze zrobić, nie? Wiesz jaki?
No. ME Pattern Editor, tak?
No, coś takiego, czyli
Nie. ME Pattern Encoder.
no, coś takiego i musimy już zrobić pierwszy przepis. Zawsze na początku robicie przepis na blank pattern. To jest niezbędne do tego, żebyście mogli ruszyć. Czyli coś takiego, na czym będziecie mogli swoje przepisy zapisywać, nie? Sokers? No, jak spojrzycie do środka, to Sokers już pierwszą tą robi. Pierwszą receptę, jak gdyby.
No, to tylko też na pierwszego zrób. Albo ja.
No, pierwszego patterna musi zrobić ręcznie. Nie, ręcznie musisz zrobić?
Tak.
No ręcznie, żeby na nim napisać, no przecież pewnie. No, także... I klikamy encode i Sokers go pewnie umieści teraz w naszym craftingu.
Brawo.
No istotnie, tak to jest. I teraz będzie można go ręcznie robić za pomocą już interfejsu Crafting Terminal. Zobaczcie, że tutaj jest napis craft, więc możemy sobie już na to kliknąć i wybrać, ile ma nam tego zrobić. Na przykład 10. Oczywiście może tam potrzebuję szkła, bo już nie pamiętam. To możemy nie mieć szkła, nie?
Mhm. Nie mam.
Ale to...
Tylko piasek.
No piasek mamy na pewno. Czyli możemy piasek po prostu... Ja wiem, jak to zrobić. Ustawimy na tej rurze tutaj, żeby przyjmowało piasek.
Jeszcze zrobić musimy crafting. To?
Co musimy zrobić?
Już stawiam, tylko gdzie to postawić.
Nie słychać cię. Musimy zrobić crafting czego?
Monitor.
Crafting... A, no tak, Sokers, masz rację. Nie, tutaj nie rozwalaj tego.
Już zrobimy.
To musi od góry.
Ale tu będzie...
No to wyżej, no.
To tu będzie pasować.
W końcu.
Albo przed tym postaw.
Nie, bo będzie wystawa.
No to tutaj, Sokers. Tu. Crafting monitor. No dobra. W zasadzie możesz na to postawić, ty geniuszu.
<laughs> Trudno.
Ja pierdolę, no na to postaw.
No to już trudno stoi tam.
To jest geniusz, no. Eugeniusz, dokładnie. Dobra. Co teraz, Sokers, będziemy robić? Powiedz jeszcze.
A widziałeś, jak wykorzystujesz sludge'a?
Nie widziałem, ale pewnie mi pokażesz.
Patrz na sam dół.
Na to nie patrzcie, bo tu jest jakieś nieporozumienie, ale...
<laughs>
Śmiej się, no. No, śmiej się, bratku.
No.
No. Co ty tutaj robisz?
I tu jest też.
Robisz gówno tutaj? Czy w kadzi z ponczem, czy co? A, rozumiem. Ty wiesz, geniuszu, że na to możesz postawić od razu, nie musisz przesyłać rurą?
Wykorzystuję sludge.
Tylko kładziesz na to i włączasz.
Trudno się mówi. <laughs> Tylko to idzie się zarazić właśnie.
Oła. Co ty tam robisz, powiedz?
No, przetwarzam sludge na jakieś itemki typu soul sand, klej.
A, czyli ten boiler wykorzystujesz, tak?
Tak.
Sludge boiler. Tu musimy to zakryć, Sokers, z dołu. Ale ja to zaraz zrobię. Czyli co jeszcze możemy pokazać tutaj? Bo nie wiem, czy coś więcej jeszcze mamy sens robić, bo mnie troszeczkę czas dzisiaj nagli. Jutro na pewno coś wymyślimy. Nie wiem, czy tą crafta zaczniemy, czy coś innego. Sokers, jak myślisz?
No, może zacząć, ja nie ogarnę.
Ty nie ogarniasz, ale ja trochę ogarniam. A później na pewno zrobimy Ars Magicę i to będzie Sokers już prowadził, bo ja nie ogarniam Ars Magiki, a on jest bardziej zaawansowany tutaj w te rzeczy. Coś jeszcze chciałem wam pokazać, ale pewnie skapnę się na końcu, że tego nie pokazałem albo pokazałem. To sobie tylko tutaj zakryję. Aha, wiem, Sokers, co chciałem pokazać. Zrobisz mi tutaj jednego tanka? Czy nie?
Ja. Aha, tak.
Zrób mi jednego tanka na lawę i zlinkuj go. Dobra, i tutaj mamy naszą faremkę expa na Liquid Exp, którą Sokers genialnie zrobił. Tutaj naprawdę dla niego pełen szacun, bo działa ona bardzo dobrze. Te moby tutaj się nam zabijają i ten exp ląduje w tym tanku.
I jest transportowany do nas do góry, ale to nie jest najważniejsze teraz, gdyż zbieramy w tej diamentowej skrzynce enchantowane rzeczy z mobów. One tam spadają i tutaj nam czasami się zbierają jakieś fajne enchanty, które można by zdejmować i kierować je na książki. Tutaj nam znowu idzie z pomocą mod, który się nazywa MineFactory Reloaded, czyli pokażę wam, jak on działa w praktyce. Szukamy sobie tutaj jakiś fajny enchant. Powiedzmy ten. O, i tutaj jest fajny. Czyli Projectile Protection 4 i tutaj jakieś też są fajne enchanty, które możemy pozdejmować i kierować na książki. Do tego nam służy Auto Disenchanter. On tylko potrzebuje w zasadzie prądu, obojętnie z czego, czyli z IC, z Buildcrafta, czy tam RF z Thermal. I tutaj kierujemy go w zasadzie może to. I on tutaj będzie disenchantował ten przedmiot, kierował je na książki i to wszystko będzie wpadać do tego chesta. Tutaj już mamy różne książeczki, jest ich bardzo dużo. Tutaj mam również Auto Enchanter, który używa Mob Essence, którą pozyskujemy znowu z farmy Sokersa. Farmy właśnie Mob Essence przy pomocy spawnerów, ale to wam już pokazywaliśmy, nie Sokers?
Mhm.
Jak to działa? Że to się zbiera wszystko w tym tanku, a ja pod spodem mam Ender Tanka, który kieruje to do góry. No i ten Disenchanter zdejmuje te enchanty. To oczywiście zostaje w tym slocie, póki się albo nie zniszczy, albo nie ma już enchantów. Wtedy też ląduje w tym czeście.
A wiesz, że możemy ten odzyskiwać złoto z tych itemków?
Jak? W jaki sposób?
Zobacz sobie na receptę i możemy w piecu Tinkers Construct przepalać i później sztabki wyciągać.
A, no to jest fajnie, no. Fajnie. Ten Auto Enchanter działa jak zwyczajny co? Jak zwyczajny enchant. Tyle, że zużywa Mob Essence. Co jest dziwnego, że możecie otrzymać, ja nie wiem, czy ja mam to tutaj. Nie, pokażę, bo to jest bardzo, bardzo ciekawe. Zobaczcie na to. Możecie otrzymać zenchantowane rzeczy z takim samym enchantem nawet 3 razy. To jest bardzo dziwne. Nie wiem, czy to działa. Sokers, gdzie jesteś? Aha, tutaj jesteś. Dobra, zobacz na to. Co ty o tym powiesz? Bez sensu trochę, nie? No ale możecie to na przykład sobie pozdejmować ten enchant i zostawić tylko powiedzmy jeden, nie?
Jak ty to zrobił?
I nie wiem, dołożyć z tych książek.
Jak ty to zrobił?
No tam do tego enchantera włożyłem i mi tak zenchantował. Auto Enchanter z tego, z Minefactory.
Aha.
No i tu ostatni blok, który się nazywa Auto Anvil, który po prostu nam naprawia, też używając Mob Essence. Możemy tutaj włożyć sobie w dwa sloty i on nam tutaj naprawi, zużywając prąd i Mob Essence. Także Sokers, ja bym skończył w tym momencie ten odcinek, a ty? Ty będziesz jeszcze mówił coś?
Ja jestem uzależniony od ciebie.
No tak, jesteś faktycznie. No a tu jest Auto Anvil, to już pokazywaliśmy i tą tutaj biblioteczkę, to już pokazywaliśmy. Także do zobaczenia jutro w kolejnym odcinku. Nie wiem, co jeszcze będziemy robić. Może coś wymyślimy. Także ja się z wami żegnam. Żegna się z wami również Sokers.
<laughs> Super, do zobaczenia.
No i pa pa.